Jak widzicie, posiadam ponad 1000 gwiazdek, no lekko ponad 1000 gwiazdek w Armory Passie. Postanowiłem, że dzisiaj użyjemy sobie ich trochę. Ogólnie to przetestujemy sobie wszystko z Armory Passa, to co tutaj widzicie, w przyszłych oczywiście odcinkach, ale dzisiaj skupimy się na polowaniu na przepiękną AWP Long Dead, która jest warta nawet 3000 zł. Otworzymy tą kolekcję 100 razy, ale to zaraz wam podam więcej szczegółów. Szczęśliwy już bym był, gdyby poleciał ten Zeus. No, uważam, że on jest bardzo unikalny, a w sumie tak sobie postanowiłem, że chciałbym mieć każdego skina do Zeusa w ekwipunku. Oczywiście trochę skinów z tego odcinka, które polecą wam rozdam, powiedzmy z 30 skinów, bo to też troszkę jest wysyłanie, ale no nieważne. Powiedzmy z 30 skinów losowych z tego odcinka wam rozdam, więc jeżeli chcecie go dostać, jakiegoś skina, to napiszcie w komentarzu, dlaczego to wy powinniście wygrać. Ja sobie lubię poczytać. No i jeszcze tak myślałem, że fajnym pomysłem będzie porównać drop z CS2 do jakiejś strony, na której można otwierać skrzynki. Więc przechodząc już do konkretów, porównamy sobie drop z CS2 i na stronie CSGO Skins. Zobaczymy, gdzie po prostu lepiej wyjdę. Pamiętajcie, że strona CSGO Skins jest tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Wybieram kolekcję Train i najpierw sobie otworzymy 25 tutaj w CS-ie, potem 25 CSGO Skins, potem znowu wrócimy do CS-a. 200 gwiazdek, lecimy. Pierwsze otwarcie, zdobądź przedmiot i... No niestety tak się spodziewałem. Pierwszy skin, no widzicie cenę, no nie za dobrze. <laughs> Także co, drugie otwarcie, lecimy. Uwaga, uwaga, no nie zapowiada się kolorowo. Trzecie otwarcie, uwaga, uwaga. Ten Galil jest ładny, ten Galil jest ładny. Czwarte otwarcie. Szóste otwarcie. Zasłonimy konsolą. Ósme otwarcie. Zobaczmy, co dostałem. Cyk. Dobra, nic. Lecimy, lecimy. 10 otwarć. Uwaga, uwaga. Teraz. Dobra, mamy pierwszego fioletowego, tylko on jest trochę obśrupany. Po ciężkich walkach. Teraz lecimy z 12. No nic. 13 otwarcie. Jest, jest, jest! To co chciałem, tylko troszkę obśrupany. Ale jest Zeus! Jest, jest, jest! Zeusa trafiłem. Tak jestem szczęśliwy, tylko czemu taki obśrupany, no. Był w troszkę lepszym stanie. Jaki stan? Po ciężkich walkach znowu? Co to tak daje po tych ciężkich walkach? Halo. Ale i tak się cieszę. Coś chcę dać. Coś chcę dać. 15. Coś chcę dać. 19. Zasłaniamy konsolą. I uwaga, uwaga. Kurde. No i już 20 otwarcie. Halo, halo.
Weź teraz. 24. O! Kurde. 25. Jest w ekwipunku. Albo nie, teraz, teraz, teraz. Kurde. No dwa fioletowe poleciały, dwa fioletowe, to chociaż tyle. Tutaj mamy zakładkę zbrojownia, która nas najbardziej interesuje aktualnie. Mamy tutaj kolekcję Train. Kosztuje ona 11 zł 76 groszy. No i tutaj nam pisze, że wiernie otworzyliśmy skrzynki Counter-Strike, zachowując niemal identyczne szanse w obniżonej cenie. Także no co tutaj AWP Long Dog 0,14%. No interesuje nas ona. Maka i Zeusa dropiliśmy na 1% ponad lekko. Więc no niezły szmeks. 25 otwarć. Lecimy. Pierwsze otwarcie i uwaga, uwaga. O, Galil, Galil, Galil. Lecimy dalej, zobaczmy. Lecimy. No ta petka to często nam tam wtedy poleciała. Trzecie otwarcie, zobaczmy. Glock niebieski. Chciałem powiedzieć Glock, Glock, on jest bardzo ładny. 9 zł. Oh yeah, minimal wear, bardzo ładnie, bardzo ładnie poleciało. P250. Kolejną, kolejną i zobaczmy. Ump, umpik, umpik. 23 zł w Factory New. Okej. W szoku jestem, że on tyle jest warty. No, w sumie Factory New, jakiś kontrakcik czy coś. Mag nam przeleciał niedaleko, w sumie daleko, jednak daleko. 4,33 Factory New i coś sobie w skiny Factory New nam lecą, widzę. Znowu Umpik Factory New. Well worn to już złoty 76. No tutaj ewidentnie pod kontrakt. Jak X-Aming 2,35. No zobaczmy, zobaczmy. Lecimy kolejna, kolejna. P90? Nie, nowa, nowa poleciała. Dobra, teraz 11 otwarcie. AUG za ledwo ponad, nawet nie ledwo, prawie złotóweczkę. No i tutaj znowu, oj, to nie siada, nie siada, nie siada. Lecimy znowu. Coś dobrego, coś dobrego, coś dobrego. Aj, ten Galil, no Galil ładny. Mimo wszystko. 3,23. Lecimy z 14 otwarciem. Tak jest, 14 otwarcie. No póki co. Nie wiem w sumie, kto może prowadzić, tak szczerze, nie wiem. 15 otwarcie, 15, zaraz zobaczymy. No jeszcze dajmy szansę, może coś poleci ciekawego, żeby być tak pewnym, kto aktualnie prowadzi. Patrzmy. Aj, tutaj ten tek, no daleko, ale wiecie, jak to przeleci, tak. Rain Nova Station. 17 otwarcie, lecimy dalej, ale nie zatrzymujemy się. Copper Fiber. 18 otwarcie, zobaczmy. Kręcimy, kręcimy. Znowu ten Galil. Oj, no, nie mam chyba farta, no zobaczymy. Kolejne otwarcie. Zaś ta nowa, zaś ta nowa, zaś ta nowa. No halo, halo, jak ta nowa może lecieć? Proszę Państwa, 20 otwarcie, 20 otwarcie, czy będzie szczęśliwe? No już widzimy, że nie. No to może 21. 21. No tapetka, ja widzę, że tapetka to mi się będzie śniła po nocach, tapetka. Kolejne, 23 otwarcie, Glock. Jednak nie, jednak nie. Patrzmy, no, chociaż ten ump by poleciał. No nie. 24 otwarcie. Famas? Jakiś Factory New?
Factory New, no proszę Państwa, więc no, nieźle, nieźle. No i ostatnie otwarcie, no i niestety kończy się to CZ-ką, to prawda Factory New, ale dużo nie warto, no więc patrząc teraz po tych dropach, to teraz ja to policzę sobie w montażu, ile wydaliśmy, ile dostaliśmy. Kolejne 25 otwarć, no miejmy nadzieję, że coś ciekawego wyleci, naprawdę. Lecimy, pierwsze otwarcie. Drugie otwarcie. 30, może będzie szczęśliwe, 30, halo, halo, coś w tym stylu. Jest! Glock, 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 ale już widzę, że on jest trochę obśrubany. Po testach, klasycznie po testach. 31. Uuu, tak, tylko czemu on jest, czemu mi jak to jest znowu Battle Skirt? Mocne zużycie. No fajnie, ale mimo wszystko czemu taki obśrupany? Bo poleciało coś w lepszym stanie, no. Otwarcie i... Zjechany i zajechany. Mi to się nasuwa inne słowo. Otwarcie, zobaczmy. I zgadzam się. Zjechany i zajechany. No, dwa obok siebie, tak. To się zgadza. Teraz z konsolą. Uwaga, uwaga. Jeszcze raz konsolą, zobaczmy. Pyk. Nic nie widzimy. Uwaga, uwaga. No nie dropi, no nie dropi się. I leci teraz 14. Coś dobrego. To 15, 15, 15, 15. 19. Cyk, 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 cyk. Kurde, no czemu ta XM-ka teraz tak leci? Co jest? Przepraszam, nie chciałem cię obrazić XM-ką, już możesz nie wylatywać, naprawdę, jesteś zjechany i zajechany, tak, zgadzam. Nie jesteś zjebany. <laughs> Czy zostało nam jeszcze 5 otwarć? Cyk, pierwsze otwarcie. Cyk, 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 cyk. Chyba nic nie poleci. I... BUM! Leci. Dobra, coś poleciało, nie wiem. No, nie spodziewałem się w sumie czegoś. Więc do CS-ik, powiem wam szczerze, no fajnie na początku dawał, aż byłem w szoku. Szkoda, że Battle Scaredy. Pamiętajcie, że klikając plusik na CSGO Skinsie i wpisując kod vollite dostajecie 2 zł 10 groszy oraz 10% bonusu do doładowania, czyli wpłacając 100 zł dostajecie dodatkowe 10 zł do depozytu. Jest wiele metod płatności, a doładowywując skinami możecie zgarnąć prezent. Pamiętajcie, że możecie otwierać również darmową skrzynkę codziennie, a na stronie organizowane są często interesujące eventy. No i ostatnie 25 otwarć, wtedy może CSGO Skins odda, jeszcze uratuje to. No, Copper Fiber. Tutaj te teki tak mi przelatują, te teki tak przelatują. Wiadomo, one są daleko, ale przelatują. Glock, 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 Glock. Tak jest. Ciężko te field testy, żeby było coś warte. Factory New jak już. Ajajaj, już myślałem, że tak wiernie otworzyli te skrzynki Counter-Strike. Nie będę ukrywał, że nie, bo leci podobny drop.
Właśnie tak, właśnie tak, właśnie tak. No, podobny drop leci i field tested. No szkoda, że nie lepiej, ale lepiej i tak niż w CS-ie, nie? Lecimy, lecimy, lecimy. Klasyka gatunku, że tak to bym ujął. Musi polecieć. Green Apple to musi polecieć, ale większą klasyką jest P250 i ta nowa, no ta nowa też, obok maczek. No. Oj, ten opening, no nie za fajny, nie za fajny, nie za fajny, nie za fajnie to leci, te kolekcje. Jest tapetka. 10. otwarcie, proszę państwa, 10. otwarcie i... Tam była awka, awka, tu jest awka. 11 otwarcie leci nam auk. Petka, petka, petka. No niestety nie. O, MK tu jest. Jezu. Coś chcę dać, bo tam się coś pojawia. AWP Long Dog też. 15 otwarcie daje nam oczywiście auga, no kto by się spodziewał. No niestety nie. Ciekawego wyczarujemy. No i nic, i nic, i nic, i nic. I no to 19. Poproszę 19, poproszę 19. Czarujemy, czarujemy. Kręcamy żaróweczki. 20. Szczęśliwe. Pełna taka liczba. 20. Ładna liczba, podoba mi się bardzo. No jak widać, kolekcji Trainy się nie podoba ta liczba. To może 21. Tym bardziej się nie podoba. To 22. No 22, tak już lepiej, lepiej. 23? Mam nadzieję, że dobrze liczę, że to jest 23. Otwarć! Coś chcę dać, ale nie dzisiaj, no nie dzisiaj. No to co, przedostatnie otwarcie. Zgadza się wszystko. Famas Factory New? Uratuje trochę. Uratuje trochę jak Factory New. Minimal wear, no. I co poleci? No, kto by się spodziewał, że AUG poleci.